W jak wielkiej, O jak orkiestry, S jak świątecznej, P jak pomocy. Tak, to właśnie dzisiaj, dziewiątego stycznia, rusza dziewiętnasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku Jurek Owsiak i cała ekipa, czyli ponad sto dwadzieścia tysięcy wolontariuszy, ludzi dobrej woli, będzie grało i zbierało pieniądze na dzieci z chorobami urologicznymi i nefrologicznymi. To właśnie w tym budynku, w studio T V P na Woronicza, w studio numer pięć rozegra się cała magia. Finał i licytacja złotych kart oraz złotych serduszek. Wszyscy połączeni jednym słowem. Pomagać, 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 bo to jest najważniejsze. Ja, Mateusz Max Maksiak, Miłosz Domoń oraz Łukasz Kłosiński specjalnie dla Was będziemy pokazywać wszystkie najważniejsze momenty dziewiętnastego finału. Zapraszam do, do, zapraszam do środka, do studia.
Myślę o nas, dusza ma bredzi, czego nie można się od niej dowiedzieć. Dialog tylko trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Zostały nam dwie kredki baterii, także będziemy musieli się namagać. I zgodnie z obietnicą znajdujemy się w studio numer pięć. Studio numer pięć chwilowo jeszcze nie żyje pełnią życia. Jest ustawione gdzieś tak na osiemdziesiąt procent, ale na pewno wszyscy zgromadzeni mają bardzo gorące serca. Wszyscy połączeni jednym słowem. Pomagać. Pomagać tym, którzy tej pomocy najbardziej potrzebują. Jurek Owsiak i cała ekipa Pokojowego Patrolu. sto dwadzieścia tysięcy wolontariuszy. Naprawdę mega, mega impreza. Za chwilę wszystko powinno się zacząć. Wieczorem finał i licytacja kart i serduszek. Dowiemy się, ile zebraliśmy pieniędzy. Dowiemy się orientacyjnie, ile tych pieniędzy może być. Zobaczymy naprawdę super imprezę, super ludzi, super zabawę i to wszystko specjalnie dla Was z tego studia. Pozdrawiam i do zobaczenia.